A dzisiaj co, moi drodzy, dostawa tytoniu do Uniwersalu. Także, a we wszystkim. Już właśnie jestem przygotowany do załadunku. No, panie redaktorze, proszę to odstawić i zasuwać tutaj.
Chodź dziadostwo, a mi się tym się nagrywa.
Bo ty tak wiesz co? Ile to kosztowało? Ze stówkę.
45 zł. Dużo? No.
Jeszcze Chin.
Chin. Kitajców, od Kitajców, no.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Mhm. No.
Załadowała się jedną stronę bardziej.
Tato, one są nie są równe przy górze.
Ja wiem, zawsze wytłumaczenie jest. Nie są równe. Nie dało się.
No ja ci mówię, mają na górze taki daszek.
Poszedł ładował. No i muszę k***a poprawić. Muszę!
No co ci się dzieje? No co tu się dzieje? No, nic nie zrobiłeś.
2 centymetry przesunąłem.
No absolutnie nie.
No.
Nic nie zruszyłeś.
Jakbyś się orientował, to byś wiedział, że przesunąłem 2 centymetry.
Orientuję. Mhm. Tak. Widzieliście tu 2 centymetry. Czy tu coś zostało przesunięte? Bo moim zdaniem nic. Głupoty powiada.
Kurwa, na drugi rok kartony będzie spokój.
Cieszysz się, że będziesz miał kartony?
Nie wiem, zobaczę.
No jak masz tu spadek, odwrotnie.
Ale tak, odwrotnie tam jest.
Do góry nogami czy obracaj?
Nie, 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 chodzi... Jest krzywa. A kartony będą proste.
<laughs> No i o tym ci tato mówię, że tu są na górze taki owal jest. Z tego też powodu czasem tu mi się przekręca.
Ale ten owal w transporcie. Owal w transporcie się po prostu tak.
Ja już 20 lat układam i ja wiem, co robię.
Ty to podrzucisz, a ja tam włożę. Aj, tutaj się wypierdzieli. O!
Ile ty kilogramów wozisz? 990.
No. No po 30, 33 ważeń po 30 kg.
30. Jeszcze jeden. No tu, w lewym górnym rogu.
Ciekawe, jak w Uniwersalu będą brać. Opowiem, jak przyjadę. To bardzo dużo osób się rzuciło też na kartony. Jak mi agronom mówił, 80% idzie w kartonach, 20% idzie w kostkę. Jak wrócę, to jeszcze, póki mamy ciągnik jeszcze założony, to przywieziemy owies do naszego pieca. Co to ja tu dostałem? Od świętego Mikołaja? Tu świętego Dygdy tego nie ma nigdy.
Świętego redaktora.
Daj mi nożyk. Co tam jest, ale letka rzecz.
Wiadro? Kurczę, no jeszcze wiadra już. Tutaj już wiader nie ma. Na wino?
O, bo się straszył, ludzie.
Ja jakoś to widzę, że...
Mocne wiadra, porządne.
<clears throat> Ale nie za porządne.
Pamiętasz, jak ci się kurczę wygięło, się poparzyłeś? To ci kupiłem.
Ja rozumiem, ale tak jakby narażony był na pęknięcie, ale zobaczymy, przetestujemy to wszystko. Jak to będzie się zachowywać?
Mów to jak tamto narażone na pęknięcia.
Ale słuchaj, tam to było miękkie. Na pewno nie pękło, a teraz patrz. Zobacz, co gdzieś uderzyć czy coś. Pamiętasz, jak czasami takie donice masz? Nie wiem,
O, będzie jak kwiatki.
no.
Ale pachnie ucho.
Ucho, tak, ale zobacz, zobacz.
Twoje.
Może być za twarde, no. Ja to muszę...
Będzie, będzie. Co się mówi? Dziękuję panu i mamie.
Nic się nie mówi, kurde, nic się nie mówi, no.
A to by się wieczorem i bąbelki dusiu.
Tak, będę się rozstresowywał. Kasztany, kasztany do buzi, po jednej, po drugiej stronie i bąbelkowanie. Dobra, wróciliśmy z... Dobra, ja nie mam czasu. Sprzedaliśmy.
No patrz, no. Jak było na skupie?
Dobrze, bardzo fajnie. Nie ma kolejek, to mi się podoba. No i ten atak jest taki głównie, bym powiedział, kartonowa gorączka.
Kartonowa gorączka.
Tak bym to nazwał, kartonowa gorączka, bo wszyscy wożą w kartonach. Są bardzo zadowoleni, także zakupimy kartony na następny rok. Także my też będziemy sprzedawać w kartonach, ale w następnym roku, nie w tym, już w tym roku to już za późno. Tu trzeba parę przeróbek zrobić, żeby to ten karton wyprowadzić z tego pokoju. Wszystko się zobaczy, dobra.
A, będzie ciekawe. A mam jeszcze cały czas aktywne zaproszenie od Łukowej.
Ja wiem, nie wiem kiedy to się...
Tylko ciekawe, czy widzowie by chcieli zobaczyć, jak wygląda dalsza obróbka tytoniu na fajkę wodną.
To musisz ty się, musisz sam się uzgadniać jakoś. Ty z tymi włosami, no ja nie mogę weź czapkę nałóż, bo nie mogę już patrzeć na ciebie.
Co ty chcesz od moich?
No wyglądasz, kurwa, patrzcie jak to wygląda, gdzie?
Pracujemy, chodź. Bierz ten owies i tyle.
Wszędzie te myszy, wszędzie myszy. Ja nie wiem, patrz jak to wszystko spiłowali. Chwilę tu zostawiłem, ile to, ze 2 tygodnie tutaj jest. Ja nie wiem, jak to zboże ludzie magazynują. Nie mam pojęcia, kurde. I już ma dziurę gdzieś. To zrzuci, mo, już dziura, kurwa, już. Już nie mogę wytrzymać. Dobra, ten zostawimy pod kotłownią, tam nie wiem, dziś albo jutro zrzucicie to z Arturem. To wstawiamy do suszarni, a to stawiam na ten. No, <laughs> kurwa jest, ja cię kręcę, no. Stary dziad.
Nie chcesz postawić na dół i później troszeczkę na widok przenieść ten jakby na podkońcówkę i podsunąć, bo tu nie wejdzie jakoś dużo.
Nie bardzo to wyjdzie. Kurwa, to jeszcze raz się ustawię, zobaczę. Może bym tam pchnął.
No ty się tu nie zmieścisz.
Nic, tu trzeba bliżej dać. Daj tu bliżej.
A jakbyśmy dali, o gdzieś tutaj byśmy ten worek tu.
No właśnie, to trzeba przesunąć będzie, wiesz?
To daj go na ziemię i cofnij. No. Jeszcze troszkę do przodu daj.
Dobra, nie przerzucaj, to nie wejdzie?
Nie wejdzie.
Musi.
Oj, będziesz się kłócił ze mną.
Patrz! To by nie stało na ziemi.
Stój! Stój!
Co tam?
Oj, wzgiąłeś.
A co to za rurkę? Coś ty tu za bajki opowiada?
Ty kurczę nic nie szanujesz.
A ja myślałem, że gdzieś tutaj. Pasowałoby ten wrzucić na ten.
Taka pipa, kurwa.
Da się to radę?
Tylko byś musiał gdzieś tutaj otrzymać.
Nie ma miejsca, kurwa, nie ma miejsca na takie pierdoły. Ja pierdzielę. 140. Powinno się udać. Powinno się udać.
Dobrze.
No i tak na samym końcu. No i co? I teraz, moi drodzy, precyzja, precyzja.
No w dół.
No jest! I da się, da się! No. Damy na ten, bo on ma uszy, prawda? Ale nie, no pojedzie z paletą.
Za dużo, za dużo.
Czemu? No przedostatni ząbek.
Ale ja nie patrzę na ząbki.
Nie? Na co patrzysz?
No nic, o to na tę ramkę tu. To ząbków już nie ma, o patrz. Po ząbkach tylko smród został.
Ojej, ojej, stój, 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 stój. Do tyłu, bo rozpierniczysz paletę.
Dobra, widzę ją.
Niżej daj, niżej.
Będzie? No te wiadra to kupiłeś do tego owsa, tak?
Między innymi.
No chociaż raz żeś się domyślił. O, robaczek. Eee, gąsieniczka!
Daj do podajnika go wsadzimy.
Ciekawe co to jest za jakaś glista. Najbardziej odnawialnym źródłem energii jest owies. Może ja zgaszę. Najbardziej odnawialnym źródłem, najszybciej rośnie.
Ale to jest dopiero kaloria.
Nie, to też jest kaloria. Dla rolników to będzie naprawdę bardzo dobrym opałem. Jeszcze troszeczkę, ludzie muszą, jak to się mówi, dojrzeć. Dojrzeć do pewnych sytuacji. Najszybciej rośnie. Nie trzeba żadnej obróbki. Ktoś tam, widziałem, pamiętam w komentarzu pisał, że wierzba energetyczna też można palić. Tak, tylko wierzba energetyczna trzeba rozdrobnić, wysuszyć, ściąć.
Wiesz, że zrębka też jest fajna. Tylko trzeba rozdrobnić, ale to jest odpad cały czas, prawda?
No zrębka też. To jest odpad. A to co to jest?
No to jest... No.
Siejesz, rośnie przez pół roku, zbierasz.
Ale wiesz, ale to ma swoje minusy.
Na przykład jaki?
No przy naszym kotle to się nie nadaje przy chłodniejszych nocach.
Owsianka.
Dobrze wiesz, że cały czas podajnik chodził.
No ja rozumiem, ale wymieszać z peletem, wymieszać dodatek, tak, trudno mi powiedzieć.
To jest fajny dodatek jako mieszanka. Ciekawe jakby się paliło na przykład w kotle z peletem, na pelet. Taki dedykowany.
Typowy na pelet, tak. Ja wiem, że podejrzewam, że ta mieszanka wyszłaby nawet po połowie.
Albo sama mieszanka, pelet z owsem.
Jedna druga tego, jedna druga tego.
Pasowałoby zrobić jakiś test.
Mhm.
Ekogroszku, ile tam popiołu wyjdzie z tego, nie?
O, trzeba było, o i dobrze, i bardzo dobrze.
Bo duży minus jest tego, że jest dużo popiołu.
Ale ten popiół jest leciutki, on jest taki bardziej ekologiczny, bym powiedział.
Ekogroszek z owsem bym chciał nagrać.
Tak zobaczyć, ale no można było.
Zobaczyć, jak tam popiół by wyszedł, ile tam procentowo.
Patrz jak się, ale się ciemno szybko robi, dobra.
Jo, to zrzucę. Tam trzeba przygotować, tam miejsca na razie nie mam, wiesz?
Nie ma miejsca?
Muszę to przygotować, no.
To trzeba coś...
Strasznie dużo tam węgla jest.
Trzeba nakryć coś, może deszczu nie będzie, no ale...
Nie powinno padać.
Trzeba coś nakryć, dobra. Pochwalę się, co robię przy drzwiach. <laughs>
Średnia cena na skupie. 25?
24, coś tam. Netto, netto, tak.
Netto? A czy to już wszystko w pierwszej klasie poszło? Prawie.
No prawie, dobrze, bardzo dobrze. Poszedł, nie, towar był dobry. Nie ma co, fajnie się jechało, no, robię takie coś. Miałem tego nie robić, miałem robić co innego.
No ale co się wydarzyło?
Ale z tego względu, że ostatnio, kiedy to było?
<laughs>
Jak mieszaliśmy tutaj poniedziałek, był straszny wiatr.
Poniedziałek.
To nie jest dopracowane jeszcze, także... O. To jest tak, poniedziałek wiatr nam prawie zgiął nam zawias. O, tutaj był wygięty zawias, ten u dołu, tak, nie wiem, naparło tego wiatru, że wygięło mi tu zawias, musiałem ten zawias prostować i pomyślałem sobie, zrobię sobie takie zabezpieczenie, bo to służy jako też zabezpieczenie drzwi w nocy przed zamknięciem, no i takie zabezpieczenia tutaj przy otworzeniu, czy z jednej, czy z drugiej strony, zawsze podkładałem sobie o jakiegoś kawałka, a teraz nie będę musiał podkładać, wystarczy, żeby sobie coś tu, nie wiem, mogę sobie coś tu wbetonować, czy
Bo aktualnie dziura robisz.
na razie dziury robię, bo
A jak głęboko to ma wchodzić docelowo?
parę centymetrów. I tak będę robił tu po drugiej stronie też w tych drzwiach.
A co to za dziurki się pojawiły?
A, no bo to też...
Świńskie nocki.
Tak, to jest świńskie noski, to już przecież jak tutaj w nocy zamykam, prawda?
<laughs>
Powierciłem sobie otworki. Tutaj ładnie chodzi, jedne z drugiej strony. I planuję jeszcze u góry też zrobić, bo zresztą mi to góra troszkę lata. No ale to ja mówię, najważniejszy dół, żeby tu nam tutaj nie latały te wrota. Bo wtedy w poniedziałek tylko raz w jedne, raz w drugie, bo takie tylko kamienie i takie pałki żeśmy podkładali. I tu to samo myślę zrobić. Pręt 16 tutaj sobie wygnę ładnie. Ja wam może pokażę, jak to wyginam. Bardzo ładnie, bardzo fajnie wychodzi. O. Tu sobie jakoś przymocuję. Tu się troszkę wytnie. I tak to się u nas toczy. Nic na razie nie zrobiliśmy tutaj w tym garażu. Jedynie co zabezpieczyłem, że koty nie chodzą. <laughs> Kończyło się z kotami tutaj.
Co zrobiłeś?
A dziura im to, bo miałem takie, mają przejście takie.
Już nie ma przejścia dla kotów.
To już nie ma tego przejścia. O, koty chodzą sobie kanałem. Tam jest kanał taki wodny. Jeżeli chcą tam sobie za stodołę pójść myszy połapać, ale koty teraz myszów nie łapią.
No jakie cały czas coś przynoszą.
Ale nie jedzą.
Ale łapią.
Wobec jak ściągnąłem tam plandekę, tam były 3 myszy. A, przegląd, kurczę, przegląd jutro trzeba zrobić będzie, będą pojechać.
Przegląd zrób.
Przegląd zrobić i gitara będzie.
Zobaczę, o kocisko, a to nie, to nie.
Nie no, ktoś tam pisał, że szyba jest pęknięta. No moi drodzy, co tu wam się chyba coś na oczach już się poda. Gdzie tu jest szyba pęknięta? W którym miejscu? Proszę mi pokazać, gdzie jest szyba pęknięta?
Była, ale już nie jest.
No kiedyś to wszystko było.
Patrz, jak się ciemnica zrobiła.
Dobra, ciemno się złem, rozgadaliśmy się to o polityce, także kończę w tym dniu. Do następnego.
Łapki w górę będą? 3000.
Na pewno. <laughs> Będziesz miał wiaderkę, żeby owies wozić, no.
Krzynowi.
A ja miałem jeszcze,
Żebyś sobie nóg nie poparzył. Żebyś sobie nóg nie poparzył podczas podlewania.
Widzisz, zagadałeś mnie, miałem jeszcze gablę odkręcić, zaczepić szuflę i piasek wrzucić. A tak nic, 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 no właśnie.
Widzisz, co twoja polityka robi? Marnuje czas. Do widzenia.
<laughs>